Znalazłem cię. Jest forteca. E, no cześć. E, morsowałem. I, I to wcale nie, że atencyjnie, to, to po prostu moja pasja. I przecież w życiu bym nie robił tego, żeby film się pozycjonował. To nie ma takiej możliwości. A tak naprawdę to nie. Po prostu robiąc tą wyspę wpadłem do wody i, i myślę, że się liczy. I zaliczam, bo zimno było. Normalnie bym nie wlazł do zimnej wody, chłopie, mam ciepłą w kranie, nie będę się zimno oblewał, co głupi jestem? Nie po to za ciepłą wodę płacę, nie? W każdym razie do czego piję, bo to, że morsowanko to jest taki temat poboczny, ale generalnie nawiązujący do tego, co będzie się dzisiaj działo, nie? No bo z racji, że wychodzisz, jest ci zimno, wypadałoby się ogrzać. A gdzie się w Minecrafcie możesz najlepiej ogrzać? W Netherze. Tak więc dzisiaj <laughs> czeka nas wyprawa do Netheru i <laughs> trochę się boję, ale no co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Trzeba dążyć do celu, czyli pójść i pokonać smoka będzie. Boję się. Dlatego na odwagę może zostawić mi taką łapeczkę w górę i mam nadzieję, że dobijemy jakąś pokaźną liczbę łapek w górę, na przykład takie osiem tysięcy. To myślę, że wtedy jutro odcinek wpadnie, a być może nawet jakiś live'ik, tak więc e, mam nadzieję, że mnie wesprze. Dobrze, po prostu e, jak na ten moment moja wyspa rośnie, nie wiem co było na live'ie, wiem, że mam jedwabny dotyk w łopacie, to chyba na live'ie zresztą robiłem. Udało mi się ogarnąć villagerów i tak dalej, więc jest jednak plus, coś tam do przodu udało się pójść, ale no nie za dużo, bo poza tym, że jest jedwabny dotyk, ziemia została tam wypełniona, no to w zasadzie wszystko stoi tak, jak sobie tutaj stało, plus mamy jeszcze tą ścianę donatorów, nie wiem czy pokazywałem, podejdę, pokażę! No, jak, jak chcesz tutaj też się dostać, to na live'ie możesz wbić i podpytać, jak to zrobić. Czekajcie, wezmę sobie siekierę, <laughs> bo nie mam siekiery w ogóle, ja pierdzielę, ale naprawdę jestem e, ciut zestresowany tym, co będzie się za moment działo, że muszę pójść do podziemi, to jest... Kurde, stresująca sytuacja. Wiecie co zrobię? Ja mam dwudziesty level, nie? Ja wiem, że to nie jest może nic specjalnego, ale miałem trochę skóry i trochę innych rzeczy. Zrobię sobie może jakąś biblioteczkę. To ciut więcej będę miał tutaj do obrony, no nie? Jakby chyba warto w to zainwestować, mi się coś tak wydaje. O i żarło możemy wziąć bardzo fajnie, sympatycznie. Dobrze mi się tu wszystko rozwija i niedługo będzie budowa domu, tak więc też mam nadzieję, że będziecie przy tej budowie, bo sam to ja sobie chyba nie poradzę. Wow, będę miał trzy biblioteczki. Mnóstwo. Oj, jak dużo! Myślicie, że coś mi to da, jak będę miał trzy biblioteczki więcej tutaj? W sensie... <laughs> Walnijmy sobie coś takiego, nie wiem, czy to, czy <laughs> to cokolwiek mi da w tym momencie. <laughs> Nie dało! Super, cieszę się, że do tego, do tego doszedłem i to <laughs> osiągnąłem właśnie w ten sposób. Fajnie. Super gra. Dobra, czy może coś mi dać innego niż ochrona przed ogniem i na poziomie pierwszym? W sensie... E, nie ma ochrony dwa w, w tym domu? Co się dzieje? Siekierę zenchantuj sobie na wydajność, bardzo dobrze. I co? Ochrona dwa, widziałeś? Można? No i ochrona dwa bardzo ładnie. O to chodziło właśnie. Ochrona przed pociskami.
To coś mi daje? To mi nic nie daje, nie? Ochrona dwa, widziałeś? Elegancko. I lecimy dalej. Ochrona dwa, bardzo dobrze. No chłopie, zobacz jaki jestem wyenchantowany teraz Proelo Cox. A mogę tar tarczy się nie enchantuje, idioto. Dobrze, idziemy stąd. Dobrze, powiem wam tak, w Netherze trzeba będzie być ostrożnym, bo no, no jednak nie chcę zginąć, a tam łatwo można zginąć, czy to kopiąc złoto, czy... Oj, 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 cofaj się! Ty gałganku, albym zapomniał, dobrze, że mam złote, chociaż sobie czopkę zrobię ze złota. Przecież będą mnie atakować, jak tam wlezę. Jezu, jak dobrze, że mi się przypomniało, chłopie, ale bym odwalił manianę. O, widziałeś? Ochrona dwa, bardzo dobrze. Ja pierdzielę, ale byłoby grubo. Jestem ciekawy, czy uda mi się znaleźć, moi drodzy, w jakimś szybkim tempie, mam nadzieję, że gdzieś tutaj nie, nieopodal fortecę, ewentualnie bastion, ale bastiony się jeszcze chyba bardziej boję. Jakby forteca spoko, bo dostanę y, te płomienne różdżki, płomienny proszek, a to będzie mi potrzebne, żeby ogarnąć sobie znowu eee, no, oczy Endermana, żeby szukać endu, nie? Więc czeka nas zbieranie złota, tutaj trochę złota mam, więc y, handel z piglinkami i mam nadzieję, że nam to wszystko wyjdzie i będziemy mogli pójść zaatakować smoka, tylko muszę się przygotować na to jakoś fest, trochę się boję. I raczej nederytową zbroję jeszcze musimy zrobić, więc nie wiem, czy to na live, na live się chyba trochę boję kopać w netherze, raczej na odcinku to zrobimy. Mam nadzieję, że wszystko mi wyjdzie. Kurde, jakie to jest stresujące, Boże, ale muszę to w końcu zrobić, no bo nie można cały czas robić odcinków o tym, że no zrobiłem farmę, fajnie, dzień dobry. Bardzo dobra kawa, bardzo dobra kawa, dobrze. Andrzej, ja cię tu przypnę, żebyś mi nie zwiał znowu. Bo ostatnio już go tutaj w stronę ucieczki coś pchało. Andrzej, nie do wody. Ale ten portal mi się naprawdę podoba, tylko szkoda, że jest tak daleko, to troszkę mnie tutaj jednak denerwuje, że tak daleko mamy portal, ale kurde, jak on świetnie wygląda. I muszę go chyba wziąć całego i sobie przenieść gdzieś bliżej mojego domu, wiecie? Myślę, że to jest świetny plan. Przeniesiemy to całe i zrobimy takie coś u siebie. To jest, no, kozackie. I nie musiałem sam nad tym myśleć. Dobra, moi drodzy, wchodzimy do... A, miałem mieć kilof ze szczęściem. Yy, mam przygotowanego villagera, na live to robiliśmy, więc na kolejnym live też będziemy dalej kombinować, żeby mieć villagera ze szczęściem trzy. I mam już nawet te szmaragdy, co widzicie, czterdzieści cztery szmaragdy. One były właśnie na to, żeby, um, żeby już zrobić sobie handel z tym gościem. Ale niestety nic z tego nie wyszło, bo zmienił mi enchanty. No dobra. Moi drodzy, po cichutku. Boże, co za idiota, ja nie wziąłem pochodni. <laughs> Wziąłem pochodni! No co, głupku, teraz będziesz żałował. Nie będę się cofać teraz. Ja nie, nie po to do piekła szedłem teraz, żeby się cofać. Bez jaj. Ja byłem kiedyś na dole tutaj. Dobra, jakby co, mam złoty kask, chyba nic mi nie mogą zrobić. Kwarcu jest dużo, wiadomo, można tutaj sobie przeekspić. Akurat taki biom mi się trafił. I H jeden piglin był, ale spadł. Co, gdzie ty spadłeś? To pig...
A jest, dobra. Je. To, co? To jest piglin czy villager, bo nie widzę. Po nosie nie mogę rozpoznać. Dobra, powolutku. Trzeba się przejść i zorganizować, co tutaj jest, w którą stronę można się udać. Gdybym miał tej fortecę blisko, to bym po prostu... No nie wiem, co bym robił. Steve'a po nogach bym cował, po prostu no ta, taki fart by był. Boję się tutaj gdzieś dalej chodzić, już na pewno nie będę tutaj latał elytrą, bo to jest... Znaczy elytrą. <laughs> Gdzie o elytrze mówię? Gdzie zdobyć elytrę tutaj? Dobrze, przynajmniej, że nie jesteśmy na biomie, gdzie są te, te, te świnie wielkie, których nienawidzę. Przynajmniej tu jest spokój. Mamy ten biom czerwony, więc spoko. Zawsze coś tam, jeżeli cho... Chopie, umarłeś. A nie, nie umarłeś. A przejdźmy się tutaj dalej. No tam był trochę bardziej otwarty teren, może tam coś będzie już. Ten żółt, niebieski grzyb by się przydał, że w razie czego jakby te świnie mi się trafiły, to żeby mnie nie, nie utłukły. Dobra, ja sobie tędy chyba zejdę, bo to jest wysoko. Jezu, jakie to są dźwięki straszne, ja pierdzielę. Co jest? Czy ja naprawdę nigdy nie zwracałem uwagi na dźwięki w Netherze? Pójdziemy tam. Jen, ja wiem jak wrócić? Żebym ja wrócił do domu, ty. Nie skacz mi na głowę, proszę cię. <gasps> Jezus! A to, to świniak mały! I tak nic mi nie zrobi. Się przestraszyłem jak głupek. Jest pełno piglinów. Fajnie, bo do handlu będę miał. To jest akurat plus. Pełno złota, więc też trzeba będzie pozbierać, ale kurde, to jest tak na otwartym terenie. Trzeba będzie kombinować, żeby oni mnie nie zauważyli. Czy ma tutaj coś jeszcze poza tym biomem? W sensie, czy cokolwiek tutaj się znajduje, bo tak na razie średnio, ja gdzieś brnę i nie wiem dokąd. Proszę, daj mi tutaj twierdzę. Byłoby super, naprawdę. Byłoby yy, czadowo. <laughs> Tak, tak by było właśnie. I tam niby coś jest, ale są te takie słupy, nie? Nie, nie, nie wiem jak je nazwać, ale no to, to raczej nie jest twierdza. Może podejść tutaj do... Yy, do brzegu? Między do brzeg? Co to jest? Co to jest? Dlaczego to wygląda jak latający statek jakiś? O co tu chodzi? Hmm. Powiem wam, że jakbym miał Stridera, to mógłbym tam dalej sobie przepłynąć i zobaczyć, ale tak to na razie chyba nie będę ryzykował. Pójdziemy tam. To jest w ogóle biom chyba, tak? Czy to już jest bastion? Nie, no nie ma tej bastionu. Który? Nic ci nie zrobiłem! Dobra, odczepił się. Ja pierdzielę. To jest tyle lawy. Ja nie powinienem chodzić w ogóle. To jest najgłupsza rzecz, jaką robię w ogóle w tej serii. Że łażę gdzieś koło lawy. Ja z moimi umiejętnościami. Ja pierdzielę. Co ja robię w ogóle ze swoim życiem w tym momencie? Każdy biom ma chyba inne dźwięki w ogóle z tego, z, z tego co słyszę. <gasps> Nie, proszę, nie!
O! Spierdzielam stąd, toś mnie... No wypadł mi! Poszła won! Świnia latająca wielka. Nie wiem, co mam zrobić tutaj totalnie. <gasps> O Jezus! Sprint mi się ściął. Zejdź stąd. Zejdź stąd, chłopie. Przestań, przestań tak. Przestań prowokować. Tam gdzieś muszę się dostać. Pierdzielę, po co ja tu wszedłem w ogóle? Co jak nie doskoczę? Co to są za dźwięki? Czy ja naprawdę mam tutaj zejść? <laughs> Jest, wróciłem. Wróciłem, dobra, jest dobrze. Udało się wrócić. Ja zawsze muszę mieć takiego pecha, że akurat takie rzeczy, które mi są tutaj najbardziej potrzebne, są tak oddalone. Naprawdę. Nie wiem, gdzie ja jestem w ogóle. Tam nie ma sensu iść, bo tamtędy to ja w ogóle nigdzie nie przejdę, a jak przejdę, to miał problem z powrotem, nie? Ja tutaj zaczynam szarżować, gdzieś skakać, ale to jest na tyle głupie, że nie mogę tego robić. Nie mogę zginąć. Poszedł won, slajmie, nie dogonisz mnie. W którą stronę tak, w takim razie ja mogę teraz pójść, żeby poszukać sobie czegokolwiek? Jezus! Do mnie? Jak ja się boję takich rzeczy! Przestańcie, jakich to jest dużo! Co jak oni by się zbugowali, zaczęliby mnie atakować? Idziemy w tą stronę, tutaj coś jest. Ja pierdzielę, ale są głupie te moby, jak one mnie straszą! Co to? <gasps> Nawet tam nie patrz, hopie! Okej, nie wiem, czy nie zmienię biomu, ale boję się wchodzić na ten biom, bo kurde, to będą te świnie, nie? To hogliny będą tu latać, chyba że będę po drzewach leciał. Jest przejście w ogóle jakieś? Okej, mam grzyba. Tak, jest przejście. O! Poszła! Co teraz? Hop! Pięknie! Dobrze, prawie jak Adam Małysz. Dobrze. Dobra, tędy nie przejdę. Nie wiem, po co ja się pcham w ogóle. Ho! Jestem idiotą. No, jestem idiotą, patrz na mnie, no. Dawaj grzyby. Dobra, idź sobie. Idź sobie, grzyba ci postawiłem, idź sobie. Dobra, nie ma, jest jeszcze jeden grzybek w razie czego. Znalazłem cię. Jest forteca. Zrobiłem screenshota? Mam? Mam. Jest. Jest forteca, moi drodzy, jest forteca. Czekajcie, y, F trzy, żebym wiedział, gdzie jest. Dobra, znalazłem ją. Dzisiaj tam nie wchodzę jeszcze. Tam wejdziemy na samym końcu, jak już wyhandlujemy z piglinami, ale mam fortecę teraz. O ja pierdzielę. Teraz muszę wrócić do domu. Dobra, myślę, że tędy chyba dojdę, nie? Bo to i tak było trochę bardziej jakby po prawej stronie, teraz patrząc na świat. Tutaj widzę, że jest przejście takie bardziej normalne. A pamiętam, że ten biom widziałem gdzieś właśnie w miejscu, gdzie ja się odrodziłem. Więc chyba będzie szansa, że tędy się dostanę, nie? Proszę. Tak ładnie proszę, żeby tak było.
Poszła won, świnio. Okej, tak średnio chyba tutaj widzę. Nie no, jest niby. Uhu! Tam jest przejście, dobra, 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 dawaj górą. Ja pierdzielę, ale to jakbym w jakiś horror w ogóle grał. Nawet nie wiem, czy ja dobrze idę w, ten, w każdym razie. Gorzej, jeżeli się tutaj zgubię, nie? A nie pamiętam kordów. <sighs> Się no boję po prostu. Okej. Coś jest? Okej. Chyba... Nie jestem pewny, ale chyba mi się udało. <coughs> Pytanie, czy to jest w ogóle tutaj. No tak, nie wiem, czy kojarzę, ale... Boję się, że utknąłem. Dobra, tyle przeżyję. Dobra. No ten biom był. I ten biom kojarzę. Pytanie, czy tutaj będzie już ten mój portal. Ja pierdzielę. Chyba utknąłem.